Jeżeli twoja lista podróżniczych marzeń wygląda tak samo jak wszystkich innych, to tracisz mnóstwo. Sprawdź Mołdawię. Wciśnięta między Rumunię i Ukrainę, Mołdawia to najlepiej strzeżony sekret Europy. Wiedziałeś, że znajduje się tam największa piwnica win na świecie? Tak, ponad 1,5 miliona butelek. I co więcej, obchodzą tam Dzień Wina w każdy październik. Na zdrowie. Widziałeś kiedyś klasztor w jaskini? Zajrzyj do Orheiul Vechi. To starożytne, epickie miejsce, idealne na Instagram. Mołdawia może się też pochwalić ciekawą, pełną życia stolicą. Kiszynów ze swoimi parkami, kawiarniami i architekturą z czasów radzieckich skradnie twoje serce. Ciekawostka. W Mołdawii istnieje tradycja zwana Mărțișor, podczas której ludzie obdarowują się czerwonymi i białymi drobiazgami na szczęście, trochę jak nasze polskie topienie marzanny, tyle że na wiosnę. Więc może dasz Mołdawii szansę? Przygoda czeka.